No witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PCD Gamer, a w dzisiejszym odcinku, tak jak wam zapowiadałem, czyli nowa seria z rozmawianiem w ogóle z widzami i będziemy testować nowe trasy autobusowe, które pojawiły się w update'cie. Startujemy, jak widzicie, ze Sławna i pędzimy do Malechowa, tak jak widzicie teraz na tej tablicy. <clears throat> Także co, bez zbędnego przedłużania myślę, jedziemy, zamykamy drzwi. No i siadamy. To jest następny przystanek Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Sławnie. Jest to też nowy przystanek, który został dodany niedawno. Więc ruszamy. To ja może zajmę się powoli pytaniami, które pojawiały się pod ostatnim, na karcie społeczności, pod ostatnią kartą tutaj społeczności. Następne pytania zadawajcie pod tym filmem, a ja już do nich przechodzę. Będzie też w ogóle jeszcze daily z tutaj filmów, nie wiem do kiedy, ale z okazji roku kanału. Także tak, pojawiło się 5 pytań. Pierwsze pytanie od Diament Podłoga. Jak to się stało, że chciałeś nagrywać? Tutaj wpuścimy pasażerów. Zaczęło się to tak, że w sumie tak poczułem chęć do jakiegoś w ogóle nagrywania, żeby mieć swój kanał na YouTubie. I tak w sumie zacząłem nagrywać z driverem PCD, którego pewnie jeszcze pamiętacie na moim kanale. No i tak jakoś się to zaczęło. Następny przystanek mamy Wojska Polskiego, tak, patrzymy, nic nie jedzie, dobra. Pytanie od Obix Gaming 213. Dlaczego akurat Polish Car Driving Gamer? Dobre pytanie, ale w sumie też nie wiem, dlaczego akurat Polish Car Driving Gamer. Tak po prostu chciałem jakąś nazwę mieć, żeby było też Polish Car Driving, no bo to jest główna tematyka kanału. Dobra, Wojska Polskiego, otwieramy drzwi. No i chciałem też, żeby było jakoś inaczej, więc wziąłem Gamer. No fajnie się to też prezentuje. Ulgowy masz. Czyli też się to fajnie prezentuje, PCD Gamer, też tak fajnie, fajnie to brzmi według mnie. Pytanie od Piotrek LPO 6546. Czy lubię nagrywać? Tak, bardzo lubię nagrywać i czasami mam tak, że mam po prostu chęć do nagrywania, a czasami mam taki dzień, że mi się nie chce, ale to myślę, że to normalne. Także tak to u mnie wygląda. No, następny przystanek mamy Osiedle Słupskie. Kolejne pytanie od Mister Podłoga Krystianowice. Czego mam stare Polish Car Driving na logo kanału? Jest to też ciekawe, ponieważ jest to zdjęcie z roku 2021, kiedy zacząłem grać w PCD i tak zawsze je miałem albo na tapecie, albo tak po prostu lubię to zdjęcie i bardzo mi się ono podoba i na razie nie zamierzam zmieniać. Dobra, Osiedle Słupskie. Siemanko, siemanko. Dobra, czekamy.
Następny przystanek Sławno Koszalińska. Także jedziemy. I jeszcze ostatnie pytanie od Patryka 2137. Kiedy zrobię test tego BMW? Myślę, że na tych odcinkach z Daily pojawi się też ocenianie i omawianie samochodów tych, co wyszły na update'cie. Dobra, wjeżdżamy na DK6. Także to były te pytania. Dziękuję za napisanie tym osobom i pod tym filmem możecie również pisać kolejne pytania. A my w tym czasie sobie jedziemy. Jesteśmy już na obwodnicy Sławna. O, i mamy światło czerwone, niestety, więc musimy schamować. O, żółte, zielone. O, akurat tak się zatrzymałem. No, tak zawsze jest. Dobra. W sumie nie wiem, co tam jeszcze wam mogę powiedzieć, bo w sumie mało pytań się pojawiło. Tutaj ten nowy radar mijamy. Fajny, on taki jest chyba teraz w rzeczywistości, nie wiem. Na mapach trzeba sprawdzić. No i Sławno Koszalińska mamy przystanek. Dwóch pasażerów, czy trzech pasażerów. No to otwieramy drzwi. O, Skoda nas minęła ładnie. Dali też w ogóle, że boty jeżdżą se po Dewu, tym, no, więc fajnie, że boty po Dewu też jeżdżą, bo w sumie tam pusto trochę było. Nie pytam, czemu on leżał i spadł. Nie, nie pytam, naprawdę nie pytam. Dobra, następny przystanek Bobrowiczki. O, fajnie nas boty mijają, Manik, czerwony bus, fajnie, fajnie. Szkoda, że nie ma nowych botów, bo w sumie fajnie by było, jakby jakieś nowe boty też były. Ale myślę, że to się z czasem pojawi. Dobra, Bobrowiczki, jeden pasażer. Otwieramy drzwi. On tam sobie siadł dalej. Następny przystanek mamy Bobrowice. No to jedziemy. Dobra, bardzo blisko są te przystanki z Bobrowiczek i Bobrowic. Dobra, w Bobrowicach są dwie osoby pod sklepem spożywczym monopolowym. Siemanko, siemanko, dzień dobry. Witam. No, zamykamy drzwi. I następny przystanek mamy Rzyszczewo. Ciekawe też w sumie, kiedy pojawi się to Rzyszczewo, jakąś taka wieś, gdzie są domki i tego. Myślę, że w niedalekiej przyszłości się powinno to Rzyszczewo pojawić, jak i rozszerzenie Karwic. Tutaj, jeśli chodzi tam dalej.
No, mijamy sobie fotoradar, już tam taki zwykłą budę żółtą. No i Rzyszczewo, przystanek jeden pasażer. Otwieramy. Fajny ten dźwięk jest otwierania tych drzwi w tej nowej karosie. Taki, myślę, że według mnie najlepszy dźwięk tych autobusów, a chociaż każdy dźwięk, każdy autobus ma fajny dźwięk, oprócz tego Mercedesa Vivaro, tego co tam, jak on tam miał, bo on ma taki... Vivaro to był? Wariant, myślę, że tak, Vivaro. Nie wiem. Ale fajny on nie ma właśnie tego fajnego dźwięku, żadnego w sumie nie ma chyba. No ale ten Jelcz i ta karosa i ta druga karosa mają fajne dźwięki. Dobra, wjeżdżamy do gminy Malechowo i Karwice. O, jakiś autobus też sobie jedzie. No to jesteśmy w Karwicach i mamy przystanek, na którym widzę czeka jeden pasażer. Otwieramy drzwi i wsiada. No, bilet. A nie, on tak sobie popatrzył na mnie i sobie poszedł. Okej. Następny przystanek Malechówko. No to pędzimy. Tutaj mijamy sobie zjazd na Darłowo. I wjeżdżamy do Malechówka. Mijamy sobie Ulenberga. No, przyjemna traska, tylko właśnie mało pytań, ale w sumie mogę Wam trochę poopowiadać. Mija rok kanału. Tak, dzisiaj, kiedy widzicie ten film, 25 listopada, dlatego pojawia się też daily. Tak, jednorazowy normalny, już panu daję, proszę. No, także pojawia się też ten rok kanału i mam nadzieję, że jeszcze tych parę roków, parę lat, no, parę roków, mam nadzieję, że jeszcze będzie. No i tak, dziękuję też, że jesteście, że jest już was 1606 subskrybentów, naprawdę wam dziękuję i naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo naprawdę dziękuję. Dobra, wjeżdżamy do Malechowa, tutaj mamy przystanek Malechowo, ten no, tam, ja to mówię Malechowo Lewiatan, no tutaj jest najlepiej co mówić Malechowo Lewiatan. Czekałem w sumie jakby do autobusy do Malechowa. Dzień dobry, dzień dobry. Jak to spóźniony? Ja tu pędzę jak Robert Kubica tym autobusem. Dobra, następny przystanek pętla autobusowa Malechowo-Gorzyca. Także zamykamy drzwi i jedziemy. Tutaj wjeżdżamy, jedziemy, jedziemy.
No nie wiem, co tam jeszcze. O, czekajcie, bo nieważne, nic nie widzicie. Żem sobie trochę pojechał. No cóż. Dobra, nieważne, nie widzieliście tego. Miałem skręcić, ale tak zagadałem się. No to dojeżdżamy, już jesteśmy na pętli, Malechowo pętla i wypuszczamy pasażerów. Także co, ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Piszcie różne propozycje, znaczy pytania, bo to nie ten odcinek. Także to było na tyle. Cześć i czołem.